Jedyna mapa dobra pod niego. Dobra, co my tu mamy? Make your choice'a, coulrophobię, Bloodhounda i... Okej. Tam jakieś skreczmarki widziałem. O, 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 siema byku. Czemu nie do palety? Hmm. Nie znoszę tego okna. Gdzie ona poszła? W lewo, dobra nasza. Dobra, nie kampi. Aha! Dobra. Whatever z tym Steve'em. Szafka na szafce, a w środku kolejna szafka, indoor może być wszędzie. No, trochę ta... Dobra, tu nikt nie kręci. Czy ktoś już idzie na unhook? Tak. Co za Steve? Jaki Steve? Czemu on jej nie ściągnął? Co jest z nim nie tak? E, paletę zrzucił. I to tak na easy. Okej. Nie, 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 ziom. Nie ma takiego podnoszenia. Mam cię. Kurde, już gena skręcili. Chociaż nie, w sumie easy. W sumie easy. Dopiero jeden. Myślałem, że już dwa. Dobra, ten gen nie kręcony. E, tam ktoś jest. Tam ktoś jest. Siema. Brawo. Dobra, jeśli za nią pójdziemy... Coś tu odwaliła Ada! Okej, nie mam pytań. Ok. Dobra, pierwszy plaything zniszczony.
O, wiedziałem, że ktoś tu przyjdzie. Op. Dobra, wiecie co? Wracam się tam. Hmm, pójdę za tym Steve'em. Dlatego, że on robił conspicuous action przez ściąganie. Okej. Mm, where is he? Wrócił się, wrócił się. Okej. Zawsze to jedna paleta mniej. I to dobra. Czy ty tylko palety potrafisz palić? Kurde, dwa geny. Dobra, powiesimy tutaj. E, powiesimy tutaj i potrzebuję, potrzebuję potem znowu pójść za nim, bo już są dwa geny skręcone. Dobra, tę paletę zniszczę, bo ona jest dosyć mocna. Zobaczę tamte geny z krczmarki. Siema. Tak naprawdę tylko Steve i Ada wisieli, z tego co kojarzę. Fuck, za szybko geny, za szybko geny. Steve, Ada muszę dorwać. Dobra, chodźmy tu. No trochę zlamiłem, bo mogłem go dziabnąć zamiast kopnąć gena, no ale cóż. Czy tam jest... Nie, tam nie ma Ady. Yy, muszę za tym Steve'em. Będę miał tu ciężko. Ale już, już mamy go w połowie, że tak to ujmę, zrobionego.
Yy, no, nie bardzo rozumiem zasady tej gry. Muszę iść ze Steve'em. Fuck. No jakbym... Okej. Jakbym trochę wcześniej, to bym dał radę, ale... Ale i tak nie wyszło źle. Mm, tamtą już podnieśli, ale spoko. I teraz tak, najlepiej byłoby dorwać Adę. Dobra, lecimy tam. Oj, oj, oj. Mm. Chociaż nie, ty raz wisiałaś, nie jesteś takim złym targetem. O, dobra, ona nie umie się lupować. By, byłbyś zainteresowany udziałem w turnieju D B D dla streamerów? Zbieramy ośmiu twórców z ekipami po czterech widzów do pogrania drużynowo w weekend dwunastego trzynastego października. O, siema. Oj, oj, oj. No dobra, myślę, że trzy kile możemy z tego wyciągnąć. Ale jeszcze się tak naprawdę zobaczy. Brawo. Byłbyś zainteresowany turniejem Dead by Roblox? Nigdy nie grałem w Robloxa. Nie wiem, co ta Ada tu odwala. Yy, ale to, że ona mi się w tym momencie pokazała, to nie było z jej strony zbyt sprytne. Idzie Van Hook, spoko. No dobra, no to let's go. Zakończmy powoli ten mecz.